Drodzy rodzice, drogie dzieci, bajka na dziś nosi tytuł O bocianie Maćku. Zachęcam do słuchania. Do bociana Maćka mieli przyjść goście, ale bociek wcale się nie cieszył. Ciocia Wacia zje ćwierć kilo żab z ćwikłą, a wujcio przysmaki z cieciorki. Nie chce tracić jedzenia. I postanowił przechytrzyć gości. Cioci dał talerz z ciasteczkiem i bukiecikiem stokrotek, a wujciowi kociołek zupy. Wacia cierpliwie stukała dziobem w talerz, ale ciężko jej było jeść ciasteczko. Wujcio zaś nie potrafił dziobem wyjmować ciepłej zupy z kociołka. My cię ugościmy inaczej. Ciocia i wujcio wyszli oburzeni. Kiedy Maciek przyleciał do nich, ciekaw, co zje na wizycie, Wacia podała mu ciężką siatkę. My idziemy malować maciejki, a ty przygotuj nam obiad, rzekła. Bocian siedział w kapciach i wycierał, i smażył, aż się spocił. Potem cierpliwie podawał im do stołu, aż w końcu odechciało mu się jeść. I wyszedł z niczym. Oj, mam nauczkę, pomyślał.